Siema, ja zadaję teraz pytanie graczu, czy mam chodzić do końca odcinka bez zbroi. Jak widzicie, odpowiedział tak, więc muszę to zrobić. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jakie pytania będą następne, oglądaj film do końca. Powiem wam tylko, że jak ktoś odpowie nie, to dostaje bonusowe 5 Mr. Boxów, jednak jak ktoś odpowie tak, muszę wykonać zadanie. Nie zapomnij o łapce w górze i subskrypcji na tym kanale. Ja nie przedłużam i zapraszam was do dalszej części odcinka. Dobra, jak widzicie, już teraz muszę niestety chodzić bez seta i takie miałem na początku utrudnienie, dlatego piszę, wybieram na MSG następną osobę. No niech będziesz to ty, już oczywiście wklejam i pytanie teraz będzie brzmiało tak. Czy mam zakupić 20 Mr. Boxów? Jeżeli zakupię te 20 Mr. Boxów, to sobie je po prostu otworzymy i zobaczymy, co nam wyleci. Dobra, uzyskaliśmy już odpowiedź. Odpowiedź brzmi tak, więc dlatego sobie pójdziemy już tutaj do sklepiku. Ja właśnie nie wiem, czy nie mam tych Mr. Boxów zakupionych. Są tutaj już zakupione. Widać, jak są w shulkerze, ale dobra, no. Dla odcinka kupię te 20 Mystery Boxów. Okej, mamy już 20 Mystery Boxów, dlatego sobie idziemy tutaj tam na strefę dolną i otworzymy sobie i ciekawe, co po prostu nam wyleci. Jesteśmy już tutaj na dole, mamy 20 Mystery Boxów, więc nie przedłużam i sobie tutaj otwieramy. No pierwszy jest TNT. Dobra, pierwszy jest TNT, mamy pajęczyny, miedziane nożyczki. Tutaj sobie odłożę itemki z naszych dropów. Okej, TNT. To sobie tutaj... No, kolejny TNT, niestety. Nie mam dzisiaj szczęścia w tych dropach. Dobra, mamy fajerwerki. Fajerwerki też się oczywiście przydadzą. Różdżkę, Mystery różdżkę. Mamy koksy, które mogą nam się przydać, więc jest dobrze. Okej, złote jabłka, ciasto i zostało nam ostatnie 10. Trafiliśmy TNT, bloki, które oczywiście sobie mogę od razu zamienić. Dzięki temu mamy 4 gigamonety. Ok, następne bloki oczywiście sobie zamieniamy. TNT, refy, pałka podpalenia, kolejna pałka podpalenia, fajerwerki, TNT i fireball. Więc jak widzicie, taki drop dostałem. Ja nie miałem dzisiaj zbyt bardzo farta, ale 20 Mr. Boxów, tak jak kazał mi gracz, zostało wykonane.
Dobra, następne zadanie będzie brzmiało tak, czy mam zrobić mini event o stack giga monet, mega monet. Jak widzicie, mam tutaj je w Ender Chestie, dlatego bez problemu mogę je rozdać. Zapytam się gracza i zobaczymy, co on nam odpisze. Dobra, jak widzicie, pytanie już mam napisane, dlatego klikamy Enter. Napisałem już do Jamesiego i zobaczymy, jak nam odpisze. Ja już mam przyszykowane stack mega monet, więc jestem gotowy. Uzyskaliśmy już trzecią odpowiedź, dlatego wymyślimy sobie mega mini kodzik. I dobra, kto pierwszy to przypisze, po prostu wygrywa ode mnie stack gigamonet. Okay, ja już tutaj napiszę i zobaczymy, kto będzie pierwszy. Przypisał gracz niku Ruch Oporu, dlatego napiszę: Ruch Oporu, gratulacje, wygrałeś. Dobra, teraz wpisujemy ukośnik wymiana Ruch Oporu. Okej, został już zaproszony na wymianę, dlatego daję wygrał stack gigamonet. Dobra, teraz może być dosyć ciężkie zadanie, ponieważ będę musiał się spytać gracza, czy będę musiał przez następne pół godziny kopać na oto tym właśnie generatorze emeraldów. No i właśnie teraz wybiorę gracza MSG. Dajmy sobie na to, powiedzmy, że ciebie i zapytam się właśnie teraz. Dobra, niestety gracz wybrał tak, więc będziemy musieli przez następne pół godziny kopać niestety na strefie emeraldów, ale żeby było ciekawej i że dlatego, że musiałem odłożyć seta, odłożę sobie go właśnie teraz i pójdę na strefę PvP. Zamienię sobie ten Kill of Guardiana, dlatego sobie robię Kill of Guardiana. Bierzemy sobie złote jabłka. Myślę, że większość graczy mamy na hita. Dlatego sobie odłożymy te bardziej cenniejsze przedmioty. Takie jak to. Miedziane nożyczki mogę wziąć. Dobra, bierzemy sobie elytrę. I będziemy musieli przez następne pół godziny kopać. Tutaj emeraldów, mam nadzieję, że nikt nie przyleci. Jak ktoś przyleci, od razu po prostu zacznę uciekać, bo no nie chcę tracić tego kilofa. No wiem, że mogę sobie go spokojnie uzbierać, ale no lepiej mieć taki zapasowy. Dobra, więc ja sobie zbieram. Dobra, są beacony, więc mogę sobie je skopać, dlatego dobra, są one co pół godziny, więc Okej, z tego wszystkiego udało nam się na razie uzbierać 52 gigamonety. Zaraz będę kopać jeszcze trochę. Dobra, no w sumie to trochę gigamonet na tym zarobię, więc sobie tutaj odkładamy gigamonety i idziemy kopać dalej. Widz mi podarował 5 Mr. Boxów, dziękuję bardzo. Dobra, otworzymy sobie te Mr. Boxy. Oj, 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 oj. O takiego TNT to nie chcemy. Otworzymy sobie złote jabłka. Beacony, okej. Magiczna różdżka i mamy tutaj taki drop. No, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Okej, damy tutaj serduszko i idę kopać dalej. Strefę bez elytr chyba nie chcę ryzykować, bo chyba tutaj już bym raczej nie uciekł. No ale dobra, mogę spróbować. Wątpię, że to przeżyję. Nie, chyba na razie nie będę ryzykować. Dobra, spójdziemy sobie. W środkowych hełmach ktoś kopie? Nie, dobra, już sobie poszedł gracz, dlatego możemy sobie skopać. Okej, po półgodzinnym kopaniu udało nam się nazbierać takie itemki, 100 gigamonet i 17 gigamonet. No myślę, że jest git. Okej, odkładamy sobie Kill of Guardiana i przechodzimy już do jednego z ostatnich pytań. Dobra, więc następne i to ostatnie już pytanie będzie brzmiało tak. No myślę, że jedno z najmocniejszych w tym odcinku. One będzie brzmieć tak, że muszę oddać jedną losową rzecz z Ender Chesta dla jakiegoś gracza. Dlatego już piszemy do gracza, chyba nie był on. Dlatego piszemy, czy mam oddać losową rzecz z mojego Ender Chesta dla jakiegoś gracza. Dobra, no to już klikam Enter. A, no to jeszcze napisałem dla gracza, który miał być, ale wyszedł, więc dobra. O, dobra. Dla odmiany Areo szef, czyli gracz, odpisał, że nie, więc w nagrodę, że odpisał nie, podarujemy mu. Dobra, napisałem mu już, więc dobra, wyjmujemy sobie teraz z Ender Chesta 5 Mystery Boxów, więc skopiujemy shulker, idziemy na spawn i zaraz poprosimy go o wymianę. No widzicie, dzisiaj musiałem się dużo pokopać. Myślę, że jakby odpowiedział tak, to byłoby dosyć grubo, bo tam miałem nawet cenne przedmioty. Dajemy mu 5 Mr. Boxów, akceptujemy wymianę. No i Tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie więcej odcinków z graczami, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Siema.